Siemaneczko widzowie, z tej strony Zack, to kolejny odcineczek z Backpack Battles. Dzisiaj sobie gramy Reaperem. Z tego co pamiętam, ostatnio graliśmy Rangerem. No ja bym powiedział, że dosyć fajny początek. Tak mi się przynajmniej wydaje. Broom, w sumie już na starcie, bardzo dobra rzecz. Banan? No banan też brzmi dobrze. Banan też brzmi dobrze. Tu bym mógł zrobić... Kurde, no nie, no tak to będzie bez sensu, no. Trudno, nie będę miał dodatkowego HP ze świnki, ale może tam to dodatkową truciznę nałożę, wiecie jak jest. Oj, gościu będzie zdecydowanie bił więcej. No to te 2 HP, tak? 2 HP. No te 2 HP by mogło dużo dać. Nie, on mnie ścisnął. No, lepszy start, co mogę powiedzieć? Miał lepszy start. Sloty na promocji. Nieziemsko. No ja bym wrzucił tu jakoś tą. Tu bym zrobił tak. No Walrus Tusk też jest dość fajny. I ja chyba wybiorę póki to świnkę zamiast drugi broom. Potrzebuję też patelni, ale póki co wybieram drugą świnkę. Znaczy wybieram świnkę po prostu, żeby co? No żeby mieć więcej golda, tak? Zawsze to jest jeden gold do przodu. Kurde, się tak leczysz z tego Guberta. O, nie masz staminy. No ale przegram to i tak. Chociaż misuję. Dawaj, dawaj. Jest, wygrałem to. Wow. Ile ty miałeś szansy na trafienie? 85. Ja miałem mniej. No cóż, jeszcze jeden broom. <clears throat> Wow. No ale nie biorę tej potki. Chociaż początkowo ta potka jeszcze za dwa. Ja bym powiedział, że dobry interes w sumie. Niech będzie. Whetstone na promocji? Czemu nie? Drugiego bruma tu niestety raczej nie dodam. No póki co chyba mogę zrobić tak, jedynie, nie? Sloty się przydadzą, ale może jakieś na promocji będą w następnym rozdaniu. Tak? Tak. No gościu ma zdecydowanie lepszy sustain, bo ma... Ja nie wygram tego. <clears throat> Nie ma opcji. Ja nie jestem w stanie się przebić nawet przez niego. On mi tyle wszystkiego... No nie ma opcji. On ma regen, ma dwa banany, ma dwa czosnki, no... Za dużo. Za dużo. Świnka kolejna, wziąłbym, ale potrzebuję slotów. Glove of Haste na promocji też są bardzo dobre. Bym zrobił tak. Bym dał whetstone'a, dałbym świnkę. No nie mam gdzie dać tej potki. O, jest patelnia, o Jezu.
Dobra, na razie lecimy tak. Gloves of Haste'ów nie mam gdzie dać. Mamy dwie świnki, więc będę miał dużo golda i gościu ma tak dobry... Skąd on to wziął wszystko, no? No, nie wygram tego, no nie ma opcji. Ale beznadziejny start. Przegrałem to już, to nie ma szans. Dlaczego ja? Patelnię robimy. Znaczy robimy tą... Jak to się nazywa? No, robimy... Słowa mi brakuje, no. Łopatę robimy, no. To mogłoby być wyżej, bym miał dodatkowe 2 HP, kurde. Oj, nie telefonu nie wyciszyłem. Sorki widzowie, już wyciszyłem. Czemu ty nic... Czemu ten funny pack nie jest na nic dany? No dobra, widocznie są jeszcze gracze gorsi ode mnie. Kolejna świnka, na promocji jeszcze. No, no, no. Ja bym powiedział, że całkiem nice. Całkiem nice. Tak, tylko jak to teraz zrobić? To bym w sumie mógł dać jeszcze do tyłu. To by się wtedy zmieścił banan. Tylko to się nie przyspiesza. Ale tu bym mógł na przykład zrobić tak, o. Ty idziesz wtedy tutaj na przykład. Poczekajcie. Tu jest jeszcze świnka na promocji, no. To mogę zrobić tak. <clears throat> Mogę dodać sobie potkę na zdrowie. Oraz kask na promocji, kurde, trochę korci. 07, 07. Jest kolejna patelnia. Wydaje mi się, że to będzie lepsze niż ten, tylko jak to teraz ustawić? O Jezu, tu muszę jakoś zmieścić. Dobra, no mogę to zrobić tak, nie? Tylko <clears throat> teraz nie jakbym to zrobił, nie wiem, tak. Był grzyb. Nie może tak być, wtedy świni nie mieszczę. Dobra, trudno, nie będzie... Co atakuje częściej? To atakuje częściej, więc to niech ma zwiększony 1 do damage'a. I moment, jak ja to zrobiłem? Tak to zrobiłem, dobra. Jest patelnia. Mogę kupić jeszcze funny packa. Chwila, ja to patelnię wrzuciłem. No. No to kupuję funny packa, żeby dorzucić... Dobra, zróbmy tak, żeby banan był przyspieszony i dorzucam drugą świnkę. Tego nie zmieszczę, ale będę miał dwie łopaty już. I wtedy coś inaczej tu pokombinujemy. W tym ułożeniu gościu ma styl Guberta, ale ty nie masz absolutnie żadnej tej. Boże, a ja nie mam staminy. No to było do przewidzenia w sumie. Ja się nie przebiję przez jego pancerz raczej. No gościu to ewidentnie idzie na fatigue.
Ja mam potkę, ale ta potka mi nie da. Jeszcze ile on ma zdrowia? Dobra. No nie ma opcji, nie ma opcji. Chociaż ja mu nałożę więcej trucizny, ale to raczej nic mi nie da. Ojej. Gdyby ten banan był wtedy bardziej przyspieszony, to może by to coś dało. Teraz absolutnie nie. Dobra, a jakbym zrobił tak, to bym mógł zrobić tak. To bym przyspieszył tego banana. Brakuje mi staminy. To znaczy w sumie miałem wtedy 3 bronie. Aha. Kolejny whetstone. No póki co. Dlaczego nie? Kolejna świnka na promocji. Dobrze, tylko dajcie mi sloty. No jeszcze na promocji. Niesamowicie się cieszę. Niesamowicie. Dobra. Powiedzmy, że... Zresztą jakbym to zrobił tak, zrobił tak. Nie, to wyszło na to samo. Dobra, nieważne. Czosnek może byłby lepszy niż ten grzyb. Gdzie, bo tu bym mógł zrobić to tak. To by mogło pójść tak. Tylko że wtedy tu nie mieszczę. Ale mogę to zrobić. O, no i jest git. I teraz oba są przyspieszone i ten. Super. Chyba. Czosnku nigdzie nie dałem, ale mówi się trudno. Gościu ma młot, ma Cup of Resilience. Aj, aj. Pewnie mnie ściśnie. Zwłaszcza, że ma dwie marchewy. No, trochę boli. Ale raczej damy radę. Taką mam nadzieję. A ja jeszcze mu zakładam blinda. No tak, to on jeszcze blinda sobie będzie czyścił zamiast tego, ale w sumie... To nie, to niech lepiej blinda sobie czyści zamiast właśnie trucizny. Bo wtedy mu więcej bije, no. A my subklasę. Curse Dagger chyba, nie? Tylko jak go tu dać? No, innej opcji niż póki co tak nie mam. Na dobrą sprawę. Da, Lump of Coal. To mogę dodać, żeby mnie leczyło. <clears throat> Hungry Blight. Ja bym powiedział, że raczej nie. Tu mogę dodać czosnek. Jest git. Poczekajcie, widzowie, mam telefon. Zgasiłem, widzowie. Ajajaj, dobra. No raczej nie chcę przyspieszać chyba Curse Daggera, tak mi się wydaje. Wolałbym przyspieszyć co innego. Nie wiem, jak jest ze staminą, kurczę, nie przyjrzałem się dokładnie. No się nie przyjrzałem dokładnie, więc nie jestem pewien. Ojejaj.
Bo teoretycznie mógłbym przyspieszyć Ej, no. Poczekajcie, poczekajcie, bo ja coś tu już się zakręciłem. Mogę zrobić tak, wtedy to pójdzie tak. Dobra. Mhm. Nie, to mi nic nie da. Jest jedna przyspieszona, to może niech będzie przyspieszona z większą ilością damage'a. To ma dodatkowe zdrowie. Mhm. A Cup of Resilience na promocji z Corrupted Crystalem. Uważam to za połączenie, ale póki co nie mamy pieniędzy na to. Dobra, tutaj gość będzie z Empowera i ten robił. Ja bym chciał w ogóle zrobić tego tęczowego Guberta, ale to jest chyba możliwe tylko i wyłącznie z prezentem, bo no nie widzę innej opcji, żeby mieć tyle Gubertów. Dobra, robimy Cup of Discomfort. Atakuje 10% szybciej. To weźmy to, bo to nakłada debuffy. No, to to przyspieszmy. Potion Belt jest totalnie bez sensu. Tak teraz nie lubię tego itemu. Ale sobie chyba dodam tu potkę. Tu mi wyjdzie lepiej. Jeśli chodzi o HP i sobie dodam potkę, to się łączy z grzybem. No to to sobie połączymy. Nie będzie banan przyspieszany, ale mówi się trudno. Roluję jeszcze raz, nic ciekawego, chociaż Stone Skin Potion. Tak. Może, kurde, kamieni nie mam, więc nie zrobię tej lepszej, ale gościu ma tu znowu dwa guberty. No ja nie wiem. One się łączą, ale one się nie łączą żadnego tego guberta. Ja ze staminą jestem git, bym powiedział. Może tam jakiś lekko na minus wychodzimy, ale dajemy radę. Ile mam na kryta? 29%. No i udało się. <clears throat> Udało się, więc bardzo dobrze. Dostałem kamień, no i super. Szczerze wolę dwa razy odpalić efekt tej potki, to na pewno. Kamień, no to mogę... O, zróbmy tak.
To nic ciekawego, tak bym powiedział. Mogę kolejnego Whetstone'a kupić, ale to mi dużo nie zmienia, bo to szybko nie atakuje. Stamina Sack na promocji, jak najbardziej. Na promocji czemu nie? Kolejny Pestilence Flask z tym. Oczywiście, że tak. I jeszcze jedna świnka. No to weźmy. To weźmy. Nie wiem, gdzie ja zmieszczę te potki. Jakoś to będzie trzeba wykombinować lepiej zdecydowanie. Znaczy, no ogólnie to trzeba lepiej poukładać, nie? To też jest inna sprawa. Jeszcze ma wampiry Glovesy. Poison Dagger. Jak w ogóle działał Poison Dagger? Okej. I on mnie ściśnie. Albo i nie. Wow. Jestem zdziwiony troszkę, że tak powiem. Kolejny kamień. Możemy zrobić Strong Stone Skin Potion. Więc to zróbmy. Więc to zróbmy. Tylko jak to teraz... Czekajcie, bo ja muszę to zobaczyć, jak to jest miejscowo tutaj. O. Te świnie bym mógł gdzieś <laughs> jakoś wywalić. No, te świnie jakbym gdzieś może indziej powywalał, to by było dobrze. To powinno być jak już to przyspieszane. Dobra, to zróbmy tak. To odpala tą potkę. Nie wiem, ty możesz odpalić tą potkę? To jest na promocji, więc... A, chwila, ja chciałem Strong Stone Skin Potion zrobić. Co mogę przyspieszyć teraz? Mogę jedną łopatę przyspieszyć. Mogę jedną łopatę przyspieszyć, tylko ja chcę tam z lifestealem, czy tam z damage'em? Bardziej bym powiedział, że chyba z lifestealem, nie? I tu chcę dodać grzyba. Jakoś. Dobra, muszę to zrobić jeszcze inaczej. Tak będzie git. To tutaj. No teraz pomieścić wszystkie te świnie tu. To może być lekkie wyzwanie. I raczej nie zmieszczę wszystkich, jak już widać. A może i zmieszczę. To co, wolę przyspieszyć grzyba. W sensie to będzie na pewno bardziej opłacalne niż, nie wiem. A nie, moment, moment. Ajajaj. Się tu porobiło. To nadal będzie przyspieszane. Mhm. Tutaj.
Nie, to jest bez sensu. Trzymam. Tak, mam też trzy, więc wychodzi na to samo. Kolejna świnia. Nie, to mi nic nie da. Chyba, żebym to zrobił tak. Tak. I tak. Dobra, to chyba jest lepiej. Nie jestem pewien. Aha. Moment, nie, nie mogę tak zrobić, bo tu musi być. Tu ty musisz być. Tu przyspieszę. No dobra, niech będzie, że ciebie przyspieszę. 5 many zdobyte, zdobądź dwa pancerze, tylko że nie zdobywam many. Co musi zostać w plecaku? Lump of Coal jest. No powiedzmy, że może być. Kurde, kurde. I nic tu raczej więcej nie wykombinuję. Na pewno chcę tego daggera przyspieszyć. Wydaje mi się, że ta. Dobra. Lecimy tak. Nie wiem, czy to ekonomicznie jest jakoś. O kurczę, gościu ma teama. No to super. Ale ja mu nałożyłem truty, kurde. A, Stone Skin Potion się nie odpali. Coś musi odpalać Stone Skin Potion. Kurde, zapomniałem. Przecież ja nie mam. Ta, to musi być tak. I teraz jest dobrze. Dobra. Dobra, tu są świnie. Nie wiem, siedź se tu. Zresztą nie, tu będzie grzybol. Ty to możesz na razie siedzieć tutaj. Kolejny funny pack na promocji. Why not? Tylko na co ja go tu dam? No na grzyba? No, chyba innej opcji też za bardzo nie ma. Aktualnie. Ty możesz być na podwójnym funny packu. O, i tu mam jeszcze jednego wolnego slota na coś. Proszę bardzo. Chociaż nie, to będzie lepsze. Chociaż wątpię, że walka będzie trwała aż 22 sekundy. Mogę przenieść, nie wiem, dodać kolejnego whetstone'a, ale to będzie bez sensu. No dobra, to jest już lepsze. Tu na funny packu ty możesz być przyspieszony. Kolejny regen. Jakby na przecenie to powiedzmy, że dobrze.
Stamina sack na promocji. Dlaczego nie? Kolejny funny pack. Bez sensu raczej. Dobra, 7 wygranych. Nie jest źle póki co. No ten dagger przyspieszony to mi tam nie odpowiada, ale... No mogę łopatę przyspieszyć, nie? To jest na pewno. O Jezu, jaki gościu ma build świetny. On mnie raczej Jezu, ile ci już truty nałożyłem. 3,5 na sekundę to bije. Kurde, i ja cię... Nieźle tu ścisnąłem. Ale kurczę, znowu nie spojrzałem, jak jest ze staminą, jak ja jestem głupi. Ajaj. Dobra, to dam w armor, to dam w nic. Niech sobie będzie tak. To wolę przyspieszyć chyba te. Dobrze by było, jakbym jeszcze tego daggera przyspieszył, nie? To by nie wiem, jak to by musiało być. Nie mam innej opcji w sumie dania tego tak. No nie. No ale wolę przyspieszyć to w takim razie. To będzie bardziej przyspieszone z tego niż z Fanny Packa. Roluję. <clears throat> Te sloty są... Nie są bez sensu, ale... Czy mi są potrzebne? No nie wiem. Póki co damy tak. Dobra, to mogę dać... Nie mogę tego tak dać, ale to mogę dać tutaj. I mam dodatkowe 2 HP. Jezu, ile ja mam golda! Dobra, vampiry glovesy zrobimy w takim razie. Szczerze, ja bym wziął tego ananasa. Ja lubię ananasa, dlaczego nie? Dobra, to rzućmy sobie blinda. Tarcza bez sensu. Guberta bym gdzieś tu wcisnął. Tylko czy będzie tu miejsce, żeby go wcisnąć? Tak, tylko to inaczej będę musiał ogarnąć, ale będzie. Będzie. <clears throat> O Jezu, gościu ma te... No to wydaje mi się, że jest team, ten resist debów. Kurde. Ale on mi odbije tą truciznę. Czemu Stone Skin Potion się nie odpaliło? Nie, przegrywam to. Nie ma jeszcze gościu ma te... No nie, to akurat ten armor mnie pokonał. Jedno zdrowie mi jeszcze zostało. Czekajcie, to jest jeśli masz przynajmniej 45, a to daje 35. A, czyli to się nie odpala nadal. Jak ja sobie mogę dodać tego? Pancerz. Pani pak?
Nie wiem, to... A nie, czekajcie, to miał być Gubert. To miał być Gubert. Tu cię tak damy. A tu nie wiem, dam tak, może o. Chcesz nakładanie tej truty? Czy może garnik będzie lepszy? Chyba garnik byłby lepszy. Chociaż najlepszy to byłby tu ananas. Okej. Jest ananas. No Gubert nie odpala się na dużej ilości itemów, bądźmy szczerzy. Bądźmy szczerzy. Ja muszę sobie jakoś odpalić więcej tego armora dodać. Ananas na promocji, kurde. No nie. Potrzebuję armora. Kurde, świnka na promocji. Dobra, weźmiemy ten armor. Jakoś gdzieś go tu wrzucimy. Potrzebuję jeszcze Corrupted Crystala w takim razie. Created Stuff. A to co jest w ogóle? Armor and Other Sockets. Dobra. Ej, nie, teraz się odpaliło. Nie rozumiem już. 35 i dwa spajki mam. Jak to jest, że to się raz odpala, a raz nie? I don't know, I don't know, widzowie. I don't know. No, te świnie bym mógł wywalić i sobie dołożyć ten, nie? Ale póki co nie mam też Corrupted Crystala. Wydaje mi się, że ten regen mogę na razie wywalić. To bym mógł wrzucić w coś, może? No w armor bym mógł to wrzucić i... Dobra, zróbmy tak. Czy ja gdzieś tu porzucę jeszcze te świnie? Na ten blind też się opłaca. A tak szybciej to bym połączył w takim razie, żeby to szybciej atakowało. No i nie mam już gdzie dodawać slotów. Ua. No co, chyba te świnie pójdą na sell w takim razie. Funny pack na promocji. Corrupted Crystal. O, ja potrzebuję więcej Corrupted Krystali. Kurde, że ich wcześniej kupowałem. Przecież ja no, tyle debuffów nakładam. Jezu, czemu ja o tym wcześniej pomyślałem? Czemu ja o tym wcześniej pomyślałem? To jakbym w ogóle tu dał, to bym miał jeszcze dodatkowe 4 debuffy sobie sklinsował. To tak powinno być. No, to powinno być tak. Dobra, gdzie dać tego funny packa?
To bym go musiał dać tak. To bym musiał dać tak. To wtedy ty idziesz tu. Ty idziesz tutaj. I ty idziesz tu. Mana. Nie, to to damy. Bo nic innego to już nie wsadzę, nie? To to idzie na sell w takim razie. Na resztę na razie co chowam, bo nie wiadomo. Kurde, że ja z łopatami tak daleko dochodzę, to też mnie dziwi. Jezu, ile sobie gości armora dodał i wszystkiego. O kurde. No, armora to on ma solidną ilość. Nie powiem, że nie. Truty ma dużo. Blinda mu nakładamy. Ma 55 celności, 70, 85. Ale C. A, i tak wygrałem. Okej, git. Idziemy oczywiście na survival mode. Dla widza. Zawsze. Okej, ty wyrzucałeś te wszystkie rzeczy. Corrupted krystale potrzebuję. Kolejny funny pack. Bum, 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 bum. Nie wiem, grzyba sobie mogę przyspieszyć. Tylko tyle. Lump of coal co mogę wrzucić. Corrupted krystale. Corrupted krystale. No nie odpuść. O, dobra, jest jeden. <clears throat> Może jeszcze jakiś? Nie ma, kurde. Dobra, może jeszcze jakiś? Też nie ma. Zróbmy tak. Tak. No tego nigdzie nie wrzucę. Ja potrzebuję teraz Corrupted Krystali. To jest w sumie jedyne, czego potrzebuję. No kurde, że nic się nie trafia. Naprawdę. Ej, ten Dark Item to tam to powinno być. Kurde, ale wtedy czasem nie będzie przyspieszony, ale to by mi dało debuff, no protect debuff, kurde. Bloodthorn jeszcze na tym. Ale mu truty już nałożyłem. Auto stamina. Celność 45%, 40. A kurde, on se cleansuje ten. To wygrałem z Bloodthornem i ja cię kręcę, jakie mocne te łopaty. Widzę, miałeś rację. Łopata mocna. Dobra, to sobie mogę. Nie, nie wrzucę to w nic. Nie wrzucę to w nic, ale potrzebuję kolejnych Corrupted Krystali, które się nie chcą trafić na moje nieszczęście. No zaraz mi coś trafi, naprawdę. Ten czosnek też mi nie jest potrzebny.
No, to będzie git. No nic, no nie ma Corrupted Krystali, albo jestem ślepy. Wszystkie rzeczy są prawdopodobne. O kurde, gość też tu nieźle idzie. I będzie se klinsował ten. Na szczęście mam szansę na to, że się nie sklinsują. To ja nie mam staminy? Kurde, aż tak źle jest z moją staminą. O Boże! Dobra, mam jeszcze jedną szansę. Jest źle z moją staminą. To tak powinno być. O, banan będzie jeszcze bardziej przyspieszony. Ty będziesz nakładał więcej truty. Dobra, wolałbym to zrobić tak w sumie. Corrupted krystale, błagam. Jest. Jeszcze jeden. No może się trafi. Nie? Dobra, mówi się trudno. Lecimy, następna fala. A, w sumie świnie już mogę wymienić. No, te świnie mogę na coś innego powymieniać. Też sobie pomyślałem. To bym wtedy przyspieszył tu grzyba jeszcze bardziej, który by nakładał więcej skrzyni. Jest, ile ja mam truty nałożoną na siebie. No, Poison Ivy. Z czego się mogłem spodziewać? Mówi się trudno. Znaczy nie wyszedł mi na plus ten survival mode, ale mówi się trudno, wyszedłem na plus i tak. Ja wam widzowie dziękuję za oglądanie, trzymać się, cześć.